Inauguracja wschodzący Białystok Superligi siódmego października. Tenisiści stołowi Z K S-u Palmiarnia tego dnia rozpoczną zmagania w polskiej Ekstraklasie pojedynkiem z wicemistrzem Polski. W spotkaniu pierwszej kolejki Zielonogórzanie podejmą Olimpię Unię Grudziądz, srebrnego medalistę ubiegłego sezonu oraz uczestnika Ligi Mistrzów. Oznacza to, że przy stole spotkają się jedni z najwyżej ocenianych w polskiej lidze gracze z Grudziądza Bartosz Such oraz Chińczycy Sheng Sheng i Wang Yang. Naprzeciw nich staną natomiast weterani światowych i europejskich aren. Przeciwko Olimpii Unii zagrają bowiem Lucjan Błaszczyk i nowi w barwach Z K S U Czech Mirosław Horejsi oraz legendarny Jürgen Persson, czterdziestoośmioletnia legenda szwedzkiej rakietki. Przypomnijmy, Palmiarnia w ubiegłym sezonie wygrała tylko cztery spotkania i zakończyła go na ósmym miejscu. W nadchodzących rozgrywkach liga będzie powiększona do dwunastu zespołów. Do dziesiątki, która występowała we wschodzącej Białystok Superlidze, dołączyły Gwiazda Bydgoszcz i Białostockie Dojlidy. Przeciwko tym ostatnim Zielonogórzanie rozegrają pierwszy mecz wyjazdowy zaplanowany na czternastego października.